Punkty A i B o podanych współrzędnych są sąsiednimi wierzchołkami kwadratu ABCD. My musimy obliczyć długość przekątnej tego kwadratu. Czyli mamy w zadaniu taką sytuację, że mamy kwadrat, mamy podane dwa sąsiednie wierzchołki, ich współrzędne. Punkt A ma współrzędne minus 4, 4 i punkt B, który ma współrzędne 4, 0. Musimy obliczyć długość przekątnej D tego kwadratu. Mamy wzór na długość przekątnej. D to się równa A pierwiastki z 2, gdzie A to długość boku. No to podpiszmy, że tu mamy A, tu mamy A. No i długość boku A możemy bardzo łatwo policzyć jako po prostu długość odcinka AB. Odcinka, którego końce znamy. Korzystamy ze wzoru na długość odcinka, na przykład, że to jest pierwiastek z różnica współrzędnych x-owych do kwadratu, czyli minus 4, minus 4, minus 4, minus 4 do kwadratu, plus teraz różnica współrzędnych y-owych do kwadratu, czyli 4 minus 0, 4 minus 0 do kwadratu. To się równa pierwiastek z minus 8 do kwadratu, to będzie 64 plus 4 do kwadratu, czyli to będzie 16, czyli tu mamy po prostu pierwiastek z 80. Tyle jest równa długość boku A. No i teraz możemy obliczyć długość naszej przekątnej, że to jest A pierwiastki z 2. To się równa pierwiastek z 80 podstawiamy razy pierwiastek z 2. No to to oczywiście jest pierwiastek z 160. Teraz wyciągamy całość przed pierwiastek. Oczywiście 160 łatwo zapisać jako 16 razy 10. Tak chyba będzie najlepiej, bo z 16 teraz wyciągnę pierwiastek, to będzie 4. I pod pierwiastkiem zostanie 10, czego już pierwiastka nic przed pierwiastek nie wyciągnę. Czyli taką mamy długość przekątnej naszego kwadratu, czyli poprawna jest odpowiedź A.